<laughs> Jak długo jesteś związany z teatrem BARAKAH? <laughs> Od kiedy pamiętam. A co? A co? Ja i Monika Kufel żeśmy go stworzyli. No nie wiem od kiedy. Z 9-10 lat będzie. <laughs> A jakich ludzi można spotkać w Teatrze BARAKAH? Wyjątkowych, jedynych w swoim rodzaju twórców. Wszystkich, wszystkich tutaj spotkacie. Najlepszych, najlepszych w Krakowie, w Polsce i na świecie. <laughs> O, tu jest jeszcze. Czego oczekujesz po nowym miejscu? Czego oczekuję? <laughs> Wszystkiego oczekuję. Eksplozji, szału twórczego, artystycznego, wszystkiego, czego dusza zapragnie. Tego wam życzę. Tego życzę Teatrowi BARAKAH i zapraszam na Paulińską 28. <laughs> Kończ już pan z tą kamerą, kończ już pan, bo... <laughs>